Cicha noc, święta noc, pokój niesie.
Krasnale i elfy gotowe stoją, już worek pełny na saniach czeka. Czemu Mikołaj drapie się w głowę? Co go tak martwi i na co czeka? A on tak liczy w głowie i mierzy, czy brzuch mu się zmieści w komina wieży. Więc jeśli znajdziesz prezent na dachu, to znaczy, że wąski masz komin, mój brachu.
Święty Mikołaju, święty Mikołaju, dzieci już czekają, gdzież ty, gdzie? A święty Mikołaj, a święty Mikołaj przez komin zawołał, śpieszę się. Worek prezentów wielki mam, dobrze marzenia wasze znam. Wiem, że czekacie cały rok, więc wydłużałem krok. Święty Mikołaju, święty Mikołaju, dzieci cię kochają, czy ty wiesz? A święty Mikołaj, a święty Mikołaj do dzieci zawołał, ja was też. Worek prezentów wielki mam, dobrze marzenia wasze znam. Wiem, że czekacie cały rok, więc wydłużałem krok.
Jedzie święty Mikołaj, białą brodą świeci, worek z prezentami ma dla grzecznych dzieci. Po śniegu, po białym zwinne renifery, wspaniałym zaprzęgiem pędzą dwójki cztery.
Jedzie święty Mikołaj z dalekiej północy, od wioski do miasta pędzi w środku nocy. Święty Mikołaju, na ciebie czekamy, przez okno zmarznięte ciągle wyglądamy.
Przyjdź do nas, gościnę szczerze zapraszamy. Wierszyk ci powiemy, piosenkę zaśpiewamy. A ti prezenty, długi wyjąkąt i dzieciom kolorowy szyk.
Na czubku choinki gwiazda złota, niech zabłyśnie piękna duża, gdy święty Mikołaj idąc, zobaczy ją na podwórza. Zaświecimy lampkę w tuzi, niech choinka pięknie świeci, niech święty Mikołaj widzi, że czekają grzeczne dzieci.
Tak.
Stała pod śniegiem panna zielona i zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący gościu, prosimy wejdź. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Jak długo zechcesz z nami pozostać, niech pachnie tobą domowy kąt. Wieszając jabłka na tych gałązkach, życzymy wszystkim wesołych świąt. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Idzie dobry święty, uśmiecha się koło. Grzecznym dzieciom biją serduszka wesoło. Niesie w dużym worku słodyczy bez liku. Pełno dzisiaj wszędzie radości i krzyku.
Asi ma piłkę, dla Bartka sanki i figurówki dla Zuzanki. Kasi książeczkę da z obrazkami i lalkę Barbie z ubrankami.
Dla Krzysia ma czapkę i rękawiczki, a dla Jędrusia Zakopanego ma narty i piękne klocki Lego.
Zimową kolebkę na śniegu lub lodzie kochają bałwanki, łażą w ogrodzie. Zimową kolebkę na soplach gra wiatr, bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. W rękach miotełki, na głowach garnuszki, węgielki lśnią w oczkach i same mkną nóżki. Zimową kolebkę na soplach gra wiatr, bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Stanęły na chwilkę tylko oczy pszczoła, lecz skoczna muzyka do tańca znów woła. Zimową kolebkę na soplach gra wiatr, bałwanki się cieszą, o tak, właśnie tak. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my. Ha, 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 hi, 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 hi. Śniegowe bałwanki to my właśnie my.
A ja się bardzo, bardzo, bardzo postaram i zrobię prezent dla Mikołaja. Zrobię szalik piękny i nowy, żeby go nosił w noce zimowe. I żeby nie zmarzł w szyję i w uszy, gdy z burej chmury śnieg zacznie prószyć. Niech się ucieszy Mikołaj Święty, tak rzadko ktoś mu daje prezenty.
Niech Mikołaju, tak myślimy sobie, że będzie dobrze, gdy powiemy tobie, że czasem kto se z nas niegrzeczny bywa, złości se płase, kogo se zywa, nie słucha se mamy, nie pije mleka, nie chce pomagać, tylko narzeka.
Dlatego dzisiaj, stojąc przed tobą, pragniemy połączyć z miłą zgodą. Powiemy razem, tak przepraszamy, od dzisiaj się poprawiamy się. A żeby Mikołaj mógł w przyszłym roku przynieść prezenty nam w oku.
Płyną, płyną chmury, wieje mroźny wiatr, a po niebie cztery białe renifery sanie ciągną świat. Dzwonią cicho dzwonki, szumi srebrny las. Pędzą, pędzą sanie, bo już czekasz na nie, bo już przyszedł czas. A na saniach jedzie wymarzony gość. Kożuch ma czerwony, wąsy ochronione, śpiewa sobie coś. Wiezie pięknych paczek i paczuszek moc. Jest tam coś dla ciebie. Co to? Jeszcze nie wiesz, dowiesz się dopiero w wigilijną noc.
Owiniecie swe pieluszki, by nie zmarzły paluszki. Ulala, ulala, niechaj radość serca gra. Ulala, ulala, niechaj radość gra. Osioł z wołem nie dmuchają i dziewczątko dobrze dają.
By nie było.
By nie było zimno temu Panu dzisiaj zrodzonemu. Ulala, ulala, niechaj radość serca gra. Ulala, ulala, niechaj radość gra.
Niechaj pastuszkowie.
Niechaj pastuszkowie grają, aniołowie śpiewają. Żeby smutno już nie było, gdy się dziecię narodziło. Ulala, ulala, niechaj radość serca gra. Ulala, ulala, niechaj radość gra. Wesołych świąt!